Linki do rzutki. Jak ją wybrać i dlaczego i czym się różnią? To tak pokrótce. Tu mamy Wurfline'a z Edelrida, to jest taka najtańsza, najprostsza polietylenowa linka. Czyli to jest taka żyłka śliska. Też ma jak większość linek taką rurową konstrukcję pustą w środku. To jest taka najzwyklejsza żyłka. No i zaletą jest to, że jest tania i że jest śliska. Faktycznie jest przez to, że jest taka żyłkowata, bardzo dobrze się ślizga po konarach, ale to tyle, jest generalnie bardzo słaba i no raczej średnio się sprawdzi, bo po prostu Wam się szybko zerwie ta linka. Tutaj mamy Skyline'y, czyli no klasyka, zwykła, prosta, czysta dynema, 1,5 różowa, 1,8 żółta i 2,2 mm pomarańczowa. Generalnie ta żółta będzie najbardziej uniwersalna, czyli ten stosunek średnicy, a więc poślizgu linki na konarze do wytrzymałości będzie taki najbardziej optymalny. Ta półtorówka różowa też jest świetna, też jest wciąż bardzo mocna, natomiast 2,2 mm, no jeżeli już chcecie, nie wiem, ściągać susz gałęziowy przy pomocy linki i rzutki, wtedy tak, bo jest mega mocna i możemy fajnie mocno ciągnąć, natomiast już będzie mieć tak duże tarcie ta linka, że raczej przy cięższych rzutkach, 400, przy lżejszych po prostu może nie chcieć schodzić. Tutaj mamy Acculine z Notcha. No ja nie przepadam z tymi linkami, to też jest czysta dynema, chociaż jest troszkę inaczej, no troszkę inaczej pleciona niż Skyline, ale tak ona wygląda, jest żółta 1,75 i pomarańczowa 2,2 mm. Generalnie faktycznie ta linka się może troszkę mniej plącze niż Skyline czy niż inne czyste dynemy, aczkolwiek no z moich doświadczeń wynika też, że mimo że to jest zwykła czysta dynema, to ta linka jest dość słaba i dość łatwo się potrafi zrywać. W przypadku tej wiadomo jest grubsza troszkę, jest troszkę lepiej, aczkolwiek no ja mam raczej takie niezbyt dobre doświadczenia z tą linką. Co jeszcze? Tutaj mamy Petzla i to też jest czysta dynema, aczkolwiek ona jest już zupełnie inaczej pleciona niż Notch czy niż Stein. Jest ta linka taka mega zwarta, zbita. Widzicie, ona jest taka cieniutka, ale to jest zwykła czysta dynema, po prostu jest tak gęsto pleciona. Całkiem fajna linka, bardzo mocna, aczkolwiek ma tendencję do plątania się. Jeszcze co do plątania, dla tych, którzy korzystają z Big Shota, to pewnie zauważyliście, <clears throat> w przypadku właśnie strzelania z procy i znacznie zwiększonej prędkości wylotowej ta linka będzie się plątać bardziej. Więc to też ma znaczenie, jaką linkę wybierzecie. Bo ten Petz jest fajny, mocny, aczkolwiek ma często tendencję do plątania, zwłaszcza przy strzelaniu z procy. I tutaj już linki z jednej kategorii, czyli linki z żyłką w środku. Tutaj klasyka i też chyba najdroższa w ogóle ze wszystkich linek, ale też powiedziałbym, że i najlepsza, czyli Stiffline od FTC.
Tutaj Hotline z Edelrida i tutaj Sushi od Couranta. Wszystkie te linki są dość cienkie, zwarte, sztywne przez tą żyłkę. Stiffline może taki najmniej, jeszcze najbardziej elastyczny, chociaż on w tej wersji też jest najcieńszy. Wszystkie te linki są bardzo mocne, bo też zewnętrzna warstwa jest z dynemy. To, o czym warto pamiętać, że te linki mają pamięć kształtu, to może też wpływać na ich użytkowanie. One tak wyglądają w pojemniku. Tutaj właśnie mamy hotline'a, tutaj mamy stiffline'a, także jak widzicie, one się tak kłębią w pojemniku. Tutaj dla porównania mamy Skyline'a, czyli czystą dynemę. Tak to wygląda w pojemnikach. W praktyce to wygląda tak, że faktycznie te linki z żyłką w środku plączą się mniej i wygodniej się z nich korzysta po prostu. Także jak najbardziej właśnie polecam te z żyłką. Czystą dynemę to jest klasyka, aczkolwiek troszkę bardziej się może plątać. Nocze mogą się plątać troszkę mniej, aczkolwiek to, jak wspominałem, zwykła tania linka. Petzl, dość plątliwa linka. No generalnie te są bardzo fajne, Skyline są spoko. Mam nadzieję, że coś Wam rozjaśniłem. Dzięki, cześć.